Witam, witam. Właśnie skończyłem pierwszy przelot muszkieterów. Pokazuję punkty, żebyście mogli sobie porównać, jeśli będziecie cisnąć. Obecnie te punkty dają miejsce 190. Oczywiście tu będę pewnie jeszcze poprawiał, chciałbym 2 miliony zrobić. Natomiast pokażę też drużyny, którymi grałem. To jest legenda, epicki i rzadki. Ok, więc trochę inaczej niż zwykle. Otworzę teraz tu skrzynki, skrzynki ścieżki i zrobię alka odłamki. Także trzymajcie kciuki, przydałby się gdzieś damaszek. Tarcza to nie damaszek. Kula to też nie damaszek. A kolczuga to na pewno nie damaszek. No dobra, tutaj nic. Zobaczmy skrzynię na ścieżce. Dwie kule to nadal nie jest damaszek. Oczywiście żadnego złotego tokena. To było do przewidzenia. Lipa jak zawsze, więc te skrzynie ścieżki są dla mnie fatalne. Nie mogę tu nic trafić, natomiast oczywiście ścieżka jako ścieżka mi się bardzo podoba. Ok. I zostały alka odłamki. Tu nie będzie dużo łączeń. Będą 3 łączenia. Ok. Teleskop. Biorę. Piąty. Pasuje mi. I szukamy damaszka. To nie są damaszki. Nie wiem, czy barbarzyńcy bardziej nie potrzebuję. Zbliża się moment dawania talentów. Kleryk chyba. Okej. I czarnoksiężnik, bo mam 3 do zrobienia. Także tu szału nie było, natomiast fajnie, że wpadł teleskop. Dajcie znać, czy wy coś fajnego mieliście z tych skrzynek. I trzymajcie się. Do zobaczenia.